Cześć, mamy tutaj Duala dziesięć piętnaście. Taki test rozruchu po wymianie koła idlerowego. Te Duale mają bardzo kiepskie koła z takiego jasnobrązowego tworzywa. Nie wiadomo, czy to guma, czy to jakiś plastik. Z czasem to bardzo wszystko twardnieje, lubi pękać. Ten idler albo się ślizga, albo go po prostu słychać w głośnikach. Koło idlerowe zostało założone z Duala dziesięć dziewiętnaście. Średnice są te same, prędkość jest taka jak ma być, wszystko jest w należytym porządku. Mechanika cała została wyczyszczona, nasmarowana. Parę rzeczy zostało jeszcze do zrobienia. Otworzyliśmy tutaj silnik, sprawdziliśmy, jak tam jego, jego kondycja wygląda. Wydaje się wszystko w porządku, natomiast chciałbym jeszcze zrobić tutaj, yy, poprawić to zawieszenie gumowe na tym silniku, żeby ono bardziej było odseparowane od tego szasy całego tutaj naszego. Yy, W ramieniu zostały wymienione przewody, yy, były też wymienione przewody zewnętrzne na semizbalansowane, mamy rozdzielone masy, wkładkę mam Piseringa założoną. No wszystko to działa jak należy, mechanika działa perfekcyjnie. Na razie to są oczywiście fazy testu i być może okaże się, że będzie trzeba tutaj jeszcze parę rzeczy poprawić. Na pewno jeszcze popracujemy nad wyglądem estetycznym, pewnie polerka jakiegoś tutaj talerza, czyszczenie tych wszystkich rzeczy aluminiowych. W obudowę mamy teraz na warsztacie, będzie ona w nowym fornirze, oryginalna z oryginalnym, z oryginalną pokrywą. No to sprawdźmy, jak to wygląda. Założymy sobie tam jakąś testową płytę.
The weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way. But as far as I'm concerned,
Ramię opada nam bardzo dobrze, trochę się podnosi nam za wysoko, ale to jest tutaj wszystko do wyregulowania.
song is ended, but as the songwriter wrote, the melody lingers on.
Autostop powinien pięknie zadziałać. Mocno wahałem się, czy zostawić tutaj oryginalny koszyk, czy wyprowadzić przewody, tak jak to standardowo jest w innych gramofonach, które są zakończone konektorami i są wpięte bezpośrednio do wkładki. No niestety nie można byłoby wtedy wymieniać koszyków oryginalnych, jeżeli ktoś ma dwie, trzy wkładki i zdobędzie sobie takie koszyki, można wtedy sobie je łatwo zamieniać. Napiszcie może w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja póki co zostałem przy oryginale, aczkolwiek upierałbym się tutaj przy tym, czy te, czy te połączenia, które tam Dual sobie zastosował, są takie dobre. Lepiej chyba jak jest przewód w całości podłączony bezpośrednio do wkładki. Natomiast no, tak jak mówię, nie będziemy mogli sobie wtedy wymieniać tutaj koszyków z różnymi wkładkami. Póki co gramofon działa bardzo fajnie, troszkę jeszcze tam słychać ten silnik. Będzie trzeba nad, popracować nad zawieszeniem silnika, żeby bardziej odseparować go od tego szasy. To jest wszystko do, do, do zrobienia, więc
The weather.
pokażę wam, pokażę wam teraz, jak wygląda to koło idlerowe. Koło idlerowe jest z Duala dziesięć dziewiętnaście. Trzyma idealnie obroty. Gramofon na tym, na tym idlerze. Jest gumowe, było, to koło leżało w takim specjalnym środku, który nam zmiękcza i zabezpiecza gumę na następne lata, więc guma jest mięciutka, wszystko tutaj fajnie działa. Te oryginalne koła były, tak jak mówiłem, z bardzo kiepskiego materiału. Łożysko główne mamy tutaj wyczyszczone, było całe to wyjęte, rozebrane. Mechanika działa perfekcyjnie, trochę było trzeba tutaj pracy poświęcić, ale rezultat jest fajny. Oczywiście kółko mamy jeszcze nie zabezpieczone, ale to nie jest problem, zawleczka po prostu jest zdjęta, bo to, tak jak mówię, jest na razie rozruch testowy, więc dajcie znać w komentarzach, czy yy, mieliście już okazję posłuchać Duala dziesięć piętnaście. Mam do niego jeszcze zmieniarkę, pokażę w następnych filmikach, jak się te gramofony zachowują ze zmieniarkami, gdy mamy na przykład kilka singli założonych i możemy sobie słuchać po kolei jednego za drugim. Na razie to tyle, dzięki, do usłyszenia.